Hej, tu Ola i chciałabym Was dzisiaj zaprosić na nowy kanał, który zakładam. I przyszłam do Was z paroma informacjami. Chciałabym się Wam przedstawić i jaki mam plan na ten kanał. Jak na razie chciałabym tutaj wrzucać filmiki e, głównie z takimi recenzjami książek lub reading vlogi. Czasem pojawią się też jakieś lifestyle'owe vlogi e, i czasem też jakieś ze stajni, e, jako iż e, jeździectwo to moja pasja i chciałabym się chociaż trochę podzielić z nią tutaj na kanale. Jeśli chodzi o częstotliwość filmów, to chciałabym je dodawać tak raz w tygodniu. Chciałabym też prowadzić swój podcast i chciałabym, żeby odcinki tego podcastu właśnie pojawiały się co drugi tydzień. I też docelowo chciałabym wrzucić swój podcast na Spotify, ale jeszcze nie wiem, jak to wyjdzie. Jeszcze muszę się zagłębić bardziej w ten temat. Ale takie są moje docelowe plany. I ten podcast będzie taki lifestyle'owy, ale to już więcej powiem w zapowiedzi podcastu, który pojawi się najpewniej jutro. Właśnie gdy dodaję ten film, jest pierwszego stycznia, nowy rok. I jest to poniedziałek. I pierwszy film będzie zaplanowany na sobotę, na godzinę dwunastą. I tak też co tydzień będą pojawiały się filmy. Mam nadzieję, że nie będzie żadnej obsuwy w najbliższym czasie. Więc myślę, że w tym filmie to wszystko, że powiedziałam to, co chciałam powiedzieć. Więc widzimy się w kolejnym filmie, który już będzie taki typowym filmem na YouTubie. Więc dziękuję za to, że tu zawędrowaliście, nie wiadomo skąd. No i na razie ja się z wami żegnam. Hej!